Cześć, cześć, dzień dobry. Witam bardzo serdecznie w kolejnej części naszego maratonu. Dzisiaj już jest część piąta, także jesteśmy tutaj na półmetku, mamy wtorek. No i tutaj przychodzę z nadzieją, że tutaj pojawią się jakieś fajne wygrane. Odcinek piąty, także mam tutaj piąteczkę. Piątek miałem dwie, także myślę, że odcinek szósty również będzie z numerem piątym. Mam również tak Presto z numerem 15, także piątka też jest w tym numerku. 58 Win for Life i 19 Bingo. Także taki tutaj mamy zestawik, takie numerki, trzymajcie mocno kciuki. No i przechodzimy do drapingu. Zaczniemy może tutaj od Presto. Wersja pomarańczowa. Może będzie tysiak. Zobaczmy, co tutaj kryje się pod warstwą. Mamy 1 euro, także mamy tutaj zwrocik, fajnie. Także już coś tutaj będzie dzisiaj. Teraz zdrapiemy sobie Win for Life. Tutaj szukamy naszego symbolu. Główna wygrana to 500 euro wypłacane miesięcznie przez całe życie. Tutaj szukamy takiej oto czapeczki. Mamy tak magnetofon, palmy i rakieta. Główna wygrana była pod magnetofonem. Ponadto 32 euro, także niestety ta zdrapka przegrana. I przechodzimy teraz do zdrapki bingo. Zobaczymy, czy będzie dalej ona nam tutaj dopisywać. Tutaj mamy 19, numerek zdrapki. I zobaczmy, mamy tak 58, 72, 72 mamy tutaj, 58 powyżej, 76, tworzy nam się tutaj już jakaś linia, 16, 69, 16 w drugiej linii, kolejna liczba 61. Drapiemy dalej, tutaj mamy 92, siódemka. O, pierwsza linia i ostatnia. Tutaj tylko brakuje po jednej liczbie. 64, Zobaczmy dalej. Teraz mamy 40 i 66. Tutaj już mamy prawie linię. Brakuje nam tylko 67. 40 mamy w trzeciej linii. Kolejna liczba 47. Teraz mamy tak 41, 26. Tutaj już chyba pusto. Dobra. Mamy 43, 77. 43 tutaj. I co? Zostały dwie liczby. Czy dadzą one wygraną? Teraz mamy tak 13. I ostatnia liczba 78. Także niestety dzisiaj ta zdrapka nam nie dopisała. No ale byliśmy tutaj blisko. Tutaj prawie była linia, tutaj również, tutaj również, u góry również. Także było blisko. Niestety zdrapka przegrana. No i mamy ostatnią zdrapkę, gwiazda tego maratonu. Zdrapeczka z numerem 5 i jest to zdrapka z Flandrii. Także zobaczymy, czy zdrapka z Flandrii nam tutaj dopisze. Zaczniemy tutaj od drugiej części tej zdrapki. Wygrywające liczby, a bonusy standardowo na końcu. Wygrywające liczby są takie jak 20, 24, 27 i 37. Także szukamy. Zaczynamy obokiem 38, 1, 4, 17, teraz takie niższe liczby, 6, 16, 13, 36 blisko. O, i mamy 37, super, mamy wygraną. Tutaj już troszeczkę mi się odsłoniło. No ale szukamy dalej. 27, kolejna wygrana, ale super. Także zdrapka z Flandrii tutaj dopisała. Także będzie więcej niż zwrocik. Będzie plusik. Siódemeczka. Szukamy dalej, może jeszcze coś będzie. Tutaj jeszcze jest dwójka. Tutaj po boku już jest kod. Ale mamy jeszcze cztery liczby. Zobaczmy. Mamy tak 18, Dziesiątka, 32 i na końcu 35. Także zobaczmy, co tutaj nam się kryje. Albo może bonusy najpierw. Nie, może. Albo w sumie, no zróbmy te bonusy. Zobaczmy, chociaż wątpię, żeby była tu stuwa. Ale zobaczmy, może tam w sumie jest stówka na dole. Tutaj puściutko, tutaj również, tutaj również i ostatnia szansa również. Także tutaj będzie, także mamy tutaj wygrane tylko z tych dwóch liczb, tylko albo aż, zobaczmy. 37 mamy 15 euro, tak jak właśnie tutaj widziałem. I 27, zobaczmy, druga wygrana. Mamy również 15, także mamy tutaj 30 euro, super. Zdrapka nam się tutaj podwoiła, podwójna wygrana. I dzięki temu mamy tutaj plusik na tej części, także bardzo, bardzo fajnie. Pozytywny dzisiaj odcinek. Dwie zdrapki wygrane, dwie przegrane, ale wynik jakościowy bardzo fajny. Tutaj mamy 3 dyszki plus 1, 31 euro z 20, także 11 euro dzisiaj na plusie. No i tutaj właśnie wpada kolejna kasa do naszej puli, także myślę, że już na ten moment jest całkiem fajnie, a mamy jeszcze 5 odcinków, 5 zdrapek Cash Mania, także jeszcze wszystko może się wydarzyć, mogą być jeszcze lepsze wygrane. Póki co jest całkiem fajnie. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za uwagę. Oczywiście proszę łapeczki, jeżeli Wam się podobało. No i zapraszam na kolejny odcinek. Myślę, że kolejny odcinek pojawi się w piątek, także bardzo, bardzo serdecznie zapraszam. Trzymajcie się, do następnego. Pa, pa.